Cześć i witajcie, z tej strony Kamilos i witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z G T A pięć Straszne Mody. A w dzisiejszym filmie ponownie zmierzymy się z Siren Headem i miejmy nadzieję, że teraz to starcie wygramy, ponieważ w jednym z odcinków z G T A pięć na modach już walczyłem z Siren Headem, niestety tamtą walkę wygrał Siren Head, ale miejmy nadzieję, że tą wojnę zwyciężymy my. I oczywiście jeżeli chcecie więcej filmów tego typu, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować, ponieważ jest to dla mnie ogromna motywacja do dalszego działania, a także pomaga to w rozwoju kanału. Jednak jeżeli już subskrybujecie, to możecie udostępnić ten film swoim znajomym, którzy również grają w G T A, bądź po prostu lubią taki content. A ja, jak widzicie, dzisiaj nie jestem sam, ponieważ jest z nami Trevor Phillips, który ostatnio właśnie walczył z Siren Headem. Niestety byliśmy wtedy za słabo przygotowani, a Siren Head okazał się zbyt silny. I dzisiaj oczywiście Trevor i Franklin zmierzą się z nim ponownie i miejmy nadzieję, że tą wojnę wygramy. Oczywiście jestem odpowiednio przygotowany. W razie gdyby Siren Head jednak okazał się wciąż zbyt silny, to mamy specjalny pojazd, który zaskoczy właśnie naszego dzisiejszego przeciwnika. Dlatego jeszcze musimy go ulepszyć, żeby był jeszcze silniejszy. Nasz pojazd jest już gotowy na starcie z Siren Headem. Zobaczcie, jak on wygląda. Jest to przepotężna bestia i zobaczycie, że będzie to nasz as w rękawie, jeżeli Siren Head nas zaskoczy. No popatrzcie, to jest naprawdę potwór. Trevor także nie może się napatrzeć, jak to wygląda. Mamy ogromne działo. To jest naprawdę wielki kaliber, więc na pewno sobie teraz poradzimy. Chociaż zobaczymy, jak to będzie, ale miejmy nadzieję. Trevor, nie! Nie wsiadaj tam! Zsiadaj stamtąd, Trevor! Ja wiem, że ty się nie możesz doczekać, ale nie możesz tak po prostu jeździć i celować do każdego. Wsiadaj normalnie. Nie kombinuj. No ten już od razu do broni leciał, ale na spokojnie, Trevor. Jeszcze nie, jeszcze nie. Musimy dojechać do miejsca, w którym to Siren Head był ostatnio widziany. Oczywiście mógł swoją lokację zmienić, ale zanim tam pojedziemy, to musimy jeszcze wstąpić do sklepu z bronią. Gdzie jest ammunition? Tu gdzieś powinien być. Najbliższy. Gdzieś tu powinien być. Jeszcze go nie widzę. Czy go nie przejechałem? Nie, no nie przejechałem. Tu powinien być. Więc muszę wjechać dalej. Tak, tutaj jest. Więc stańmy. Trevor, może przypilnuj nam fury, żeby nikt nam jej nie ukradł, bo to byłby przypał, jakbyśmy stracili tak dobry pojazd. Dlatego Trevor, pilnuj, chyba że tak, że chcesz coś kupić, to możesz iść z nami. E, kamizelka mamy, więc nie musimy kupować.
Dobra, witam, witam. Ja potrzebuję coś mocnego. Snajperka. Bierzemy, bierzemy. Oczywiście zaawansowana luneta. Wojskowe barwy, niech będzie. E, czy coś jeszcze potrzebujemy? Strzelba, oczywiście bierzemy e, powiększony magazynek, e, uchwyt i latarkę, żebyśmy lepiej widzieli. Coś jeszcze? Oczywiście, weźmy bazukę. Jedną bazukę, wojskowe barwy. E, też niech Siren Head wie, że będziemy przygotowani na niego. Dobra, Trevor, kupiłeś wszystko? Miejmy nadzieję, że tak. I możemy teraz wracać i jechać, zmierzyć się z naszym przeciwnikiem. Dlatego ty wsiadaj, tylko nie na pakę. Trevor, no nie na pakę, powiedziałem ci! Wysiadaj stąd. Jeszcze nie. Trevor, zrozum, że jeszcze nie. Wsiadaj normalnie. On naprawdę jest wkurzony na Siren Heada. Więc musicie zostawić koniecznie łapkę w górę dla Trevora, bo jednak chcę go pokonać. Chcę dowalić Siren Headowi, jednak ostatnio musiał uciekać, bo przeciwnik okazał się zbyt silny, ale teraz wygramy. Popatrzcie, ile tutaj jest drzew. Oczywiście wgrałem moda, który dodaje nam jeszcze więcej drzew koło tartaku i wygląda to znacznie lepiej. Dzięki czemu starcie będzie o wiele ciekawsze. No ale dobra, jedziemy. Jesteśmy już prawie że na miejscu. Ta lokacja jest wam znajoma. A jeżeli nie oglądaliście poprzedniego filmu, to koniecznie nadróbcie, zanim przejdziemy do głównego wątku, ponieważ jest on bardzo ważny. Oczywiście macie go w karcie. A my jedziemy. Patrol Meriwether. Co tu się dzieje? Nie mam pojęcia, ale dobra, jedziemy. Myślę, że zostawię nasz samochód gdzieś dalej, żebyśmy mieli w razie czego linię obrony. Jednak jak Siren Head nas wykryje, to nie będziemy mogli nawet przejść. A nie chciałbym tego. No dobra, jedziemy. Jest tyle drzew, że nie wiem do końca gdzie jadę. Czy jadę w dobrym kierunku? Powinniśmy szukać tunelu. Nie no, muszę wjechać wyżej. Muszę wjechać wyżej. Może pojedziemy skrótem, chociaż jest tu droga. Boczna droga, więc jedźmy nią. Tutaj sarny przed nami uciekają. Pełno zwierząt. Ale myślę, że tu się ustawimy. To będzie dobra miejscówka. Linia obrony. I w sumie ostatecznego ataku w stronę Siren Heada. T, wysiadaj. Idziemy. To jest dobre przygotowanie. Musiałem jeszcze przestawić jedną rzecz, ponieważ nie mogłem wyciągać broni, ale teraz na luzie możemy każdą broń wyciągnąć. I przygotujmy się na starcie Siren Headem. Dobra, weźmy te najmocniejsze spluwy. Co tutaj mamy za snajperkę jeszcze? A, tu mamy wersję drugą, więc mogłem nawet nie kupować tamtej. Ale dobra, szukamy Siren Heada na podczerwieni.
Ale niczego nie widzę na termowizji. Oprócz zwierząt. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Poszukiwania się zaczynają, chociaż teraz to nie są poszukiwania, to jest bardziej polowanie. Trevor, no szybciej! Ten się ślimaczy. No dobra, idziemy. Cały czas go słychać. Gdzieś tu jest, pewnie chodzi pomiędzy drzewami, nas obserwuje. Co tam jest? Co tam biegnie? Na pewno nie on, za niski. Jakiś zając. Tam coś stoi, ale też jest za niskie. Nie widać go. Trevor także wypatruje, ale też niczego nie widzi. Okej, pełno zwierząt, ale Siren Heada nie widzę. Czy tam jest? Nie, to jest pracownik tartaku. Już myślałem. Dobra, idziemy dalej. Idziemy w stronę tunelu, w którym ostatnio byliśmy, przez który także uciekaliśmy w pewnym momencie. No dobra. Zwierzęta spłoszyły się i właśnie nie wiem, czy nas, czy Siren Heada, bo cały czas go słychać, cały czas wydaje te swoje przerażające dźwięki, ale gdzie on jest? Nie mam pojęcia. Trevor idzie, rozgląda się, może dlatego tak powoli idzie. Co tam jest? Czy tam coś stoi? O nie! Czy to jest Siren Head? Coś tam jest, dziwny punkt. Dziwny punkt na termowizji. Gdzie on był? Tam też coś jest. Co jest grane? Wszędzie widzę jakieś ciepłe punkty. Dobra, to są jelenie. To są jelenie i sarny. Dobra, już się przestraszyłem, że jest kilku Siren Headów. Na to byśmy nie byli aż tak przygotowani. Tu coś jest. Co to są za dziwne punkty? To jest on. To jest Siren Head. W końcu się spotykamy. I co, myślałeś, że cię nie zauważę? Ja teraz jestem gotowy. Trevor nie był aż tak przygotowany jak my, ale my jesteśmy gotowi. I co? Taki z ciebie kozak? Taki z ciebie kozak? No i co na mnie krzyczysz? Czy tam wydajesz te swoje dziwne dźwięki? Myślisz, że się ciebie boję? Nie boję się ciebie, typie. No dawaj. No co? Co? O kurde, ale się rozpędził! Trevor! Trevor, uciekaj, a nie gadaj! Schowamy się może w tunelu. Zniknął.
You're a pussy. This a power thing, buddy?
Zniknął. Cicho, cicho, Trevor.
Hey, don't stand
Wow! On tu jest!
What fuck are you, punk?
Giń! Dobrze! Wow. Czy on zginął? Poważnie? Czekajcie, musimy wyjść. On się teleportuje. Mówiliście, że on był ostatnio... Nie! Zniszczalny, a teraz się teleportuje jeszcze! Teraz jest nie do pokonania. Chociaż się przewraca.
Out of ammo.
Nie wiem, kurde, gdzie on znika co chwilę. Ale dobra, teraz go mamy, teraz go mamy. I co, typeczku, myślisz, że się nie pokonamy? Teraz jak jesteś W pułapce, to nic nie zrobisz. Nic nie zrobisz.
Reloading.
Trevor na chillku sobie idzie. Po co ja cię wziąłem, Trevor? Jesteś bezużyteczny.
Let's see what you got.
Dobra, czy on się teleportował? Nie, nie teleportował się. On tutaj jest. No i co się drzesz?
You're a waste of space on this earth.
Trevor, Trevor, ty mi tu nie gadaj. Tutaj w ogóle jakieś zwierzęta martwe. Widać, że Siren Head tu obcuje.
I'll kill all you punks.
Ale dobra, zmieńmy broń, zmieńmy broń, zmieńmy broń. Bo ewidentnie... O nie, jak on mnie uderzy, to będzie po nas. To będzie po nas. On jest silny, ale skupił się na mnie. Więc Trevor, mógłbyś go atakować.
Asshole!
Nie działa, nie działa, nie działa, nie działa. Czemu on nie ginie? Nawet nie wiem, ile on ma zdrowia.
Shoot me!
Ale cały czas strzelam, jak widzicie. I nic to nie daje. Dobra, zmieńmy broń, zmieńmy broń na coś mocniejszego. Jestem tak głośny, że zaraz policja pewnie przyjedzie. Zabiliśmy Siren Heada. Zabi- Wow! Co jest grane? Czemu to jest kolejny Siren Head? Zabiliśmy jednego i pojawił się kolejny! Czyli jednak termowizja się nie popsuła. Tu jest kilku Siren Headów. Miejmy nadzieję, że to jest ostatni. Okej, zabiliśmy go. Zabiliśmy go. Zabiliśmy dwóch. Trzeci Siren Head! Co jest grane? Zabiliśmy dwóch, a się pojawił trzeci! Trevor! Trevor za tobą! Zabij go! Nie, dobra. Zmieniam broń na swój rewolwer, który jest idealny do pokonywania właśnie takich stworów.
You hideous mistake!
Chociaż Siren Headem jest ciężko go trafić! A jak on nas trafi, to nie będzie za ciekawie. To nie będzie za ciekawie. Jakieś połamane drzewa, może się skryje. Ale on cały czas za nami biegnie. On cały czas za nami biegnie. Trzeci Siren Head. Mieliśmy walczyć z jednym, a tu nagle się pojawił kolejny i kolejny. No nie no, co jest grane? Dobra, przeładowanie, przeładowanie. Dawaj, dawaj, dawaj. Mamy to. Dobra, turlaj się. Turlaj się. Turlaj się. Myślałem, że coś znowu chodzi za drzewami, a tu Trevor. Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj w górę. Tu będzie bezpiecznie, tu będzie... Żartujecie sobie! Żartu... Tu tam jest kolejny Siren Head! Tam jest kolejny Siren Head! Dobra, nie. Ja muszę lecieć po nasz samochód. Lecę po naszą furę. Lecę po naszą furę. Mamy... Wow, on nas goni cały czas! Dwójka nas goni! Co jest grane? Dlaczego z jednego Siren Heada nagle się zrobiło kilku?
Tak nie miało to wyglądać. Goni nas kolejnych dwóch. Dwóch pokonaliśmy. No i cały czas nas gonią. Trevor, miejmy nadzieję, że przeżył. Kurde, gonią nas. Tam jest Trevor, goni Trevora. Trevor, uciekaj! Ty uciekaj! Nie wiem, czy mnie słyszy. Na pewno mnie słyszy, ale Siren Head zagłusza wszystko. No dobra, uciekajmy. W sumie mamy bazukę. Czego ja się obawiam? Dobra, walimy w niego. Aha, przenikło. Nie tak to miało wyglądać. Przenikają przez niego wszystkie pociski. No dobra, to robimy coś awaryjnego, tylko żebyśmy my nie wybuchli. Wysadziłem Siren Heada? Co tu się stało? Właśnie. Nie mam pojęcia. Ale chyba wyleciał gdzieś w powietrze. Albo go całego wysadziłem. Ten zginął. Bez problemu. Ale po tamtego wrócimy, bo jeszcze musimy Trevora odnaleźć. Więc mamy trzech zabitych Siren Headów. Miał być tylko jeden, a mamy trzech. Z tamtym nie wiem, co się stało. Miejmy nadzieję, że nie złapał Trevora. Ja szybko biegnę po auto. Za chwilę tu wrócę. Wracam już po Trevora. I tu stoi kolejny Siren Head. Czy on ożył? Czy co się stało? Dobra, biegnie w naszą stronę. Spróbujmy go! Potrąciliśmy go! Potrąciliśmy go! Ostatnio się nie udało, ale teraz go potrąciliśmy. Dobra, ten nie żyje. Gdzie jest Trevor? Tam jest Trevor. Dobra, jedziemy po Trevora. Szybko, ty wsiadaj! Tu te ciała. Wszędzie leżą. Trevor! Trevor, wsiadaj! Co on ci zrobił? Nie mam pojęcia, co on ci zrobił, ale dobra. Jedźmy zobaczyć, czy już nie ma tu żadnego Siren Heada. Musimy oczyścić cały ten teren. Cały czas słyszę jego dźwięki, cały czas słyszę jego odgłosy. I tu jest! Patrzcie! Chyba się teleportował. Chyba się teleportował. Czyli tu jest pięciu Siren Headów. On biegnie w naszą stronę. Biegnie w naszą stronę. Dobra, zjeżdżamy, szybko zjeżdżamy. Wow! Nie wiem, czy to jest ten, który, którego potrąciliśmy, czy to jest kolejny. Ale pamiętajmy, że on może się teleportować. Tu kolejne martwe zwierzęta. Dobra, dawaj. Dawaj. Czy to jesteś ty? To jesteś ty. Mamy amunicję. Zapraszam cię do tańca. Z moją lufą. Wow! No tak. O. Trzeba było tak od razu. Wyleciał nagle w kosmos.
Okej. Franklin cztery, Siren Head zero. Ale czy to był ostatni? Czy to był ostatni z naszych przeciwników? Miał być w sumie jeden, a tu nagle mamy kilku. Dobra, na pewno nie żyje. Zresztą krew leci. W sumie czy Siren Head ma krew? To jest ciekawe, ale dobra. Wow! Co to jest grane? Co tu się stało? Czy to był ten martwy? Potrąćmy go tak. W razie czego. Dobra, ten nie żyje. Ale go potrąciłem chyba w tym miejscu, tak mi się przynajmniej wydaje. Sprawdźmy, ile mamy zabitych. Jeden, drugi, trzeci. Trzech potwierdzonych. Tu są jakieś zwierzątka. To nie ja zabiłem, tylko właśnie Siren Head. Albo jego armia. Tu jest czwarty. A było ich pięciu. Było ich pięciu. Widzę tylko czterech. I słyszę cały czas Siren Heada. Słyszę go. Ale to jest tu. To jest piąty. Dlaczego cały czas go słyszę? Nie wiem, ale zabiliśmy Siren Heada. Zabiliśmy pięciu Siren Headów, czyli całą jego bandę. I szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się takiego obrotu spraw, ale jednak się udało. Teraz muszę zgarnąć Trevora. No ale pokonaliśmy Siren Heada, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować, ponieważ jest to dla mnie ogromna motywacja do dalszego działania, a także pomaga to w rozwoju kanału. Również zapraszam was do innych filmów na moim kanale, a póki co to by było na tyle. Na razie i cześć!